Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Bardzo serdecznie wszystkich witam radiosłuchaczy. Nasz drugi dzień, czy drugie rozważanie adwentowe. Wysłuchajmy słów Ewangelii drugiej niedzieli Adwentu. Z Ewangelii według świętego Łukasza. W owym czasie wystąpił Jan Chrzciciel i głosił na pustyni judzkiej te słowa: Nawróćcie się, bo bliskie jest Królestwo Niebieskie. Do niego to odnosi się słowo proroka Izaasza, gdy mówi: Głos wołającego na pustyni, przygotujcie drogę Panu, dla Niego prostujcie ścieżki. Sam zaś Jan nosił odzienie z sierści wielbłądziej i pas skórzany koło bioder, a jego pokarmem była szarańcza i miód leśny. Wówczas ciągnęły do niego Jerozolima oraz cała Judea i cała okolica znad Jordanem. Przyjmowano od niego chrzest w rzece Jordan, wyznając przy tym swe grzechy. A gdy widział, że przychodzi do chrztu wielu spośród faryzeuszów i saduceuszów, mówił im: Plemię żmijowe, kto wam pokazał, jak uciec przed nadchodzącym gniewem? Wydajcie więc godny owoc nawrócenia, a nie myślcie, że możecie sobie mówić: Abrahama mamy za ojca. Bo powiadam wam, że z tych kamieni może Bóg wzbudzić dzieci Abrahamowi. Już siekierka do korzenia drzew jest przyłożona. Każde więc drzewo, które nie wydaje dobrego owocu, będzie wycięte i w ogień rzucone. Ja was chrzczę wodą dla nawrócenia, lecz ten, który idzie za mną, mocniejszy jest ode mnie. Ja nie jestem godzien nosić mu sandałów. On was chrzcić będzie Duchem Świętym i ogniem. Ma on wiejadło w ręku i oczyści swój omłot. Pszenicę zbierze do spichlerza, a plewy spali w ogniu nieugaszonym. Oto słowo Pańskie. Nawróćcie się. To coś wyprostować w swoim życiu, a najpierw w myśleniu. Bóg woła o Jego głos. Jego głos wołający na pustyni. Kto usłyszy na pustyni wołającego? Dlaczego nie słyszę głosu Boga? Bracia i siostry, bo wewnętrznie stałem się pustynią, bo przyzwyczaiłem się do życia i nie chcę niczego zmieniać. Ponieważ za każdą zmianą kryje się jakaś niepewność. Gdy nie chcesz się pomylić, gdy nie chcesz zbłądzić, gdy nie chcesz otrzymać niekorzystną recenzję od innych, to się nie zmieniasz. Jest ciężko, oby nie było gorzej. Z człowiekiem musi być gorzej, jeśli nie tęskni. A ten, który nie słucha natchnień Boga, nie nosi w sobie tęsknot, które mają za zadanie niejako nosić go w stronę odnalezienia się w Chrystusie.
Dlaczego nie słyszę głosu Boga? Bo wewnętrznie stałem się pustynią, spieczoną ziemią, która nie tylko nie przyjmuje Słowa Bożego, ale i tego, co łatwiejsze słowa ludzkiego. Może jest tu jakaś zależność. Nie chcieć słuchania człowieka, przeobrażenia się w niechęć słuchania Boga. Człowiek, który wie wszystko, niczego nie przyjmuje, niczego nie chce się uczyć od innych. W takim człowieku może nic nie urosnąć, bo gdyby wsparciem dla bliskich było jego osoba, stawałby się dla nich ciężarem. Słuchać to być otwartym, to mieć otwarty umysł, to mieć otwarte serce. Moje nawrócenie zaczyna się w mojej głowie, kochani. Chcę zmiany życia. Nieraz ludziom wydaje się, że pójdą do spowiedzi i sprawa załatwiona. Nie jest tak łatwo. Spowiedź, owszem, jest pewnym etapem w nawróceniu, ale to jest, można powiedzieć, drugi krok. Pierwszy krok to jest chcę zmiany, chcę inaczej, chcę lepiej. Przede wszystkim chcę coś zmienić w swoim życiu, inaczej tym życiem pokierować. Zobaczę siebie, zobaczę moje błędy, wyciągnę wnioski, a jeśli jest to grzech, drugi krok, idę do sakramentu pojednania. Oddaję Bogu. Dostaję w zamian łaskę uświęcającą, łaskę, która może i na pewno mnie podtrzymuje, która daje mi siły do tego, by było jeszcze lepiej. Daje mi siły do tego, gdy znowu będę potrzebował, będę wiedział, że trzeba wrócić i będę chciał wrócić. Pan Bóg nie skąpi swoich łask. Pan Bóg zawsze daje to, co jest konieczne i potrzebne do tego, byśmy dobrze to życie przeżyli, byśmy się zbawili, bracia i siostry, zbawili. A jaki warunek trzeba spełnić, by się zbawić? Pan Bóg nie mówi ci, zbawisz się, gdy będziesz pięknie się modlił. Zbawisz się, gdy będziesz wszystkim wkoło dobrze czynił. Pan Bóg mówi, kto uwierzy we mnie, ma życie wieczne. Tak powiedział Jezus. Kto uwierzy we mnie, będzie żył wiecznie. Później, bracia i siostry, wiara w Boga powoduje, że ja zaczynam być dobrym człowiekiem. Inaczej myśleć, inaczej patrzeć. Zaczynam pięknie się modlić, rozmawiać z Nim. Zobaczcie, co wiara potrafi w człowieku zmieniać. Nie zaczynajmy zmiany swego życia od pięknych modlitw, bo nie damy rady. To wszystko jest na krótko. Przyjdzie zmęczenie, zniechęcenie. Autentyczna, prawdziwa wiara powoduje, że ja chcę. Chcę rozmawiać z Bogiem, mam czas na modlitwę, czas na Kościół. Chcę korzystać z sakramentów świętych. Staję się dobrym człowiekiem. Wiara w Boga powoduje, że ja widzę w sobie Boga.
I widzę Boga w drugim człowieku. Ja nie zrobię ci krzywdy. Ja nie będę cię obgadywał, nie będę niszczył twojego dobrego imienia, bo ja wierzę. Jak to jest, zobaczcie, niby proste, a zarazem bardzo trudne. Pan powiedział, kto uwierzy, będzie zbawiony. Będzie żył wiecznie. Bracia i siostry, tak naprawdę, kochani, wszystko zależy od nas. Wszystko. Od mojego chcenia, od mojego nastawienia, od mojej wiary. A wiara rodzi się ze słuchania. Dalej możemy powiedzieć, wiara rodzi się na modlitwie. Wiara rodzi się od wołania. Jeśli widzisz, że masz małą wiarę, to teraz zrób tak jak apostołowie. Panie, przymnóż nam wiary, wołaj. Panie, pomnóż we mnie wiarę, bym więcej widział, bym więcej czuł, bym bardziej kochał. Kochał przede wszystkim, bracia i siostry, siebie. Nie wiem, czy jest to zależność. Trzeba by się było nad tym pochylić, zastanowić, przyjrzeć się temu, zbadać. Ale mogę postawić taką tezę, że jeśli widzę w sobie zło, to prawdopodobnie, bracia i siostry, nie kocham siebie. Mogę być egoistą. Dlatego moje ja może być postawione w centrum mojego życia. To nie jest miłość, to jest egoizm. To jest niszczenie siebie, niszczenie drugiego człowieka, bo moje ja musi być na wierzchu. Moje zdanie, moja osoba, mój wygląd, moje pragnienia, moje marzenia. Nieważne jakim kosztem. Bardzo często cierpią wokół ludzie, którzy mnie kochają. Mąż, żona, dzieci, moi bracia, moje siostry, koledzy, przyjaciele. Bo moje ja. Jeśli we mnie następuje zmiana, jeśli ja zaczynam kochać siebie, ja widzę w drugim człowieku też to dobro. Widzę Boga. Tutaj się sprawdzają słowa Jezusa, który mówi: wszystko, co uczyniliście jednemu z tych najmniejszych, mnieście uczynili. Wszystko. Dostrzegam drugiego człowieka. Nie jestem samotną wyspą. Umiem się dzielić, umiem być z drugim człowiekiem, umiem współczuć, umiem zrezygnować ze swojego, umiem dzielić się tym, co posiadam. A przede wszystkim, bracia i siostry, tu nie chodzi o dzielenie się dobrami tylko i wyłącznie materialnymi. Tu chodzi o dzielenie się sobą, dawaniem siebie. Największym, najpiękniejszym prezentem to być z drugim człowiekiem. Na dobre i na złe. Tutaj można się odwołać do małżeństw.
Między nimi relacje do rodzin, dzieci, rodzice. Ale też przecież mamy przyjaciół, znajomych. Mamy ludzi, którzy przychodzą nieraz i chcą od nas po prostu, byśmy ich tylko i wyłącznie wysłuchali. Nic więcej. Zauważam też taką jedną jeszcze rzecz. Jeśli ja umiem kochać siebie, być dobrym, to proszę mi wierzyć, Bóg przyprowadza ludzi, abyśmy mogli się dzielić tą miłością, tym dobrem, które jest w nas. Bóg nie przyprowadzi człowieka do tego, który jest egoistą, bo Bóg nie chce, byśmy się krzywdzili, nie chce, byśmy się ranili. Nie bójmy się nad sobą zastanawiać. Spróbujmy przeanalizować swoje życie i ostro, konkretnie postanowić sobie, chcę zmiany, chcę inaczej. Ja nie chcę tak żyć. Chcę być innym człowiekiem, jeśli zauważymy, że tej zmiany potrzebujemy. A następnym krokiem niech będą sakramenty, niech będzie dobra, piękna spowiedź, rzetelna. Niech będzie Eucharystia, która jest sakramentem uzdrowienia. A łaska uświęcająca będzie sukcesywnie, po cichutku przemieniać moje życie. Niech Bóg was prowadzi.